Dowiemy się, w jaki sposób możemy naszą aplikację przekształcić w coś, co już jest użyteczne. To znaczy ma nie tylko interfejs, ale potrafi przyjąć trochę tekstu od nas, a po wciśnięciu wyświetlić go zarówno tutaj w tej konsoli naszej aplikacji, jak i gdzieś zalogować tutaj na dole. Musimy też zrozumieć, w jaki sposób to działa. Musimy mieć świadomość tego, że interfejs naszej aplikacji to jest jeden byt, a drugim bytem jest ta część Pythonowa, która może wykonać jakiś właśnie Pythonowy kod. One są zupełnie osobne, ale muszą się ze sobą w jakiś sposób komunikować. Oraz należy jeszcze, żebyśmy wprowadzili pewne rozróżnienie. Załóżmy, że ta część, która jest widoczna dla użytkownika, czyli interfejs, to jest frontend. Natomiast backend to będzie to, co jest gdzieś tam z tyłu i jest poza jego oczami. Skoro to będzie dla nas jasne, to wykorzystamy sobie nazwanie właśnie tej części Pythonowej tutaj jako backend i będzie to gdzieś tam w jakimś polu niedługo wykorzystane jako nazwa. Będziemy musieli ustalić sobie pewne połączenia i będziemy mieli coś takiego jak sygnały i jak sloty. Sygnał to jest coś, co jest emitowane, na przykład kiedy wciśniemy button. Będziemy mieli sygnał, który mówi, że button wciśnięto. Sygnały mogą być także edytowane na każdej zmianie w polu tekstowym. Poza tym możemy po prostu wywołać je bezpośrednio z naszego kodu i to z kodu w Pythonie, bo to działa do komunikacji w obie strony. Będziemy taki sygnał wysyłali i on powinien być połączony z tak zwanym slotem. Slot to jest metoda, czyli jakiś kawałek kodu, jakaś funkcja, która przyjmuje określoną zmienną. Więc slot będzie miał określone, jaki typ przyjmuje i nie będzie nam się wolno pomylić. No, to szybciutko sobie zaczniemy. Wróciliśmy do korzeni i jesteśmy w posiadaniu zupełnie bezużytecznej aplikacji. Kiedy teraz nacisnę button, nic się nie stanie. Innymi słowy, muszę Cię przeprowadzić przez wszystkie kroki potrzebne do tego, abyśmy mieli coś, co działa. Zaczniemy sobie od kodu, który napiszemy w naszej main page, czyli stronie, która nam się pokazuje od razu po uruchomieniu naszej apki. Kiedy mamy ten item, w środku potrzebujemy dodać nowe pole connections. I jak widzisz, pojawi się pewien problem. To dlatego, że musimy sobie zaimportować u góry Qt Q M L. Kiedy to zrobimy, connections powinno się podświetlić na zielono. Musimy tutaj ustawić sobie jakiś target, z którym się łączymy i nazwiemy go backend. Zauważ proszę, że nie podałem tutaj żadnego cudzysłowia i w takiej formie ma to właśnie zostać.
W tym naszym connections jeszcze niedługo będziemy potrafili wyemitować sygnał, ale na razie może wróćmy sobie do naszego Pythona. A więc zajmujemy się naszym Pythonem. Musimy ten backend, który jest jako connection w Q M L-u, jakimś sposobem podpiąć i żeby go podpiąć, będziemy musieli mieć klasę, która będzie reprezentowała naszą stronę po stronie Pythonowej. Ten main page, w którym byliśmy przed chwilą, będzie miał tam zaimplementowane swoje metody, które możemy wywołać z backendu, a także sygnały i sloty. W tym celu stworzymy sobie na początku klasę, która go będzie reprezentować, a dopiero później wszystko podepniemy. Więc tworzymy sobie klasę i załóżmy, że nazwiemy ją po prostu main window, bo ma przedstawiać nam główne okno. Na samym początku sobie tylko taki pusty placeholder stworzymy, a następnie musimy zaimportować kilka rzeczy. Chcemy po pierwsze mieć QObject, czyli to, z czego ta klasa będzie dziedziczyła, ale także dostępne sloty i sygnały, te Pythonowe. Dlatego wkleiłem od razu linijkę i nasze dziedziczenie przerzucam tutaj. Poza tym jest taki dobry zwyczaj, że kiedy tworzymy swoje własne klasy i zaczynamy dla nich tworzyć jakieś pola i inne rzeczy, to mamy inicjalizację tej klasy załatwioną z góry i wykorzystującą dziedziczenie. Więc może wrzućmy to od razu, zanim się okaże, że ktoś z Was to pominie, a już zacznie swój kod rozszerzać. Więc te dwie linijki to jest właśnie to. A teraz przejdziemy do bardziej rzeczy takich związanych z robieniem aplikacji w Qt. A, i widzisz pewnie masę errorów po mojej prawej stronie. Niestety Qt Creator nie jest zbyt rozbudowany, jeśli chodzi o edytor tekstu i osobiście wolałbym pisać kod w PyCharmie, natomiast staram się trzymać ten kursik w jednym programie, więc korzystam z czegoś, co wyświetla masę, masę errorów. Dla Ciebie ważniejsze często niż wiele z tych komunikatów będzie tylko to, czy aplikacja się uruchamia i działa poprawnie. Bardzo polecam PyCharma swoją drogą, a teraz tworzymy metodę, którą wywołamy z Q M L-a. Takie metody spodziewają się otrzymania sygnału i żebyśmy mieli je jako dostępne, musimy wykorzystać dekorator slot i podać w jego nawiasie typy danych, które spodziewamy się otrzymać. Czasem chcemy wywołać jakąś metodę i nic jej nie przekażemy, natomiast my chcemy przekazać kawałek tekstu, więc tu będzie str. Dopiero dalej piszemy sobie nazwę naszej metody i niech to będzie na przykład submit text.
Ona przyjmuje oczywiście argument self i jakiegoś tam stringa, którego nazwiemy text. Dalej nasza metoda zajmie się jedynie printowaniem i niczym ciekawym. Teraz, gdy mamy tę klasę gotową, moglibyśmy jakiegoś backenda sobie w końcu stworzyć, o którym mówiłem. Mamy całą gotową klasę, prawda? Ten backend będzie podpięty do naszego engine'u, który jest zrobiony tutaj, więc przyda nam się kilka enterów i możemy napisać engine. Teraz potrzebujemy wywołać root context i na nim możemy wywołać set context property. Teraz potrzebujemy wywołać nazwę backend, czyli wszędzie jest ta sama nazwa backend w zasadzie, i dalej naszą klasę. Natomiast nasza klasa jeszcze nie istnieje, więc ją zainicjalizujemy linijkę wyżej. Będziemy mieli obiekt main z klasy main window. I teraz ten obiekt przekazujemy tutaj. Super. Kiedy to jest gotowe, możemy wrócić do naszego Q M L-a. Natomiast tuż przed przełączeniem się do niego powinniśmy skopiować nazwę tej metody, bo będziemy ściśle z niej korzystali. Teraz przechodzimy do main page i musimy sobie znaleźć przycisk, do którego chcemy podpiąć akcję. Mamy submit button i oczywiście korzystamy z onClicked. To jest coś, co się wywoła, kiedy go klikniemy. Otwieramy nawiasy i teraz korzystamy z tej samej nazwy co wcześniej, czyli backend. Ta nazwa jest ustawiona tutaj wyżej w connection, przypominam, w connections. Jest backend, następnie po kropce wklejamy nazwę tej metody i tutaj możemy jakiś tekst. Mamy u góry stworzony text input, więc to z niego tekst będziemy chcieli sobie wyciągnąć. I teraz należałoby przetestować, czy nie zrobiliśmy jakiegoś błędu. Klikamy sobie submit i zobacz, że tu na dole pojawia się tekst. Nawet mogę go zacząć edytować i pojawi się edytowany. Super. To znaczy, że pozostało nam tylko już sprawienie, żeby ten tekst doklejał się gdzieś tutaj. To nie wydaje się trudne. Będziemy musieli wywołać jakiś sygnał z Pythona, który zostanie odebrany przez nasz frontend i ten frontend podmieni nam tekst. Więc wróćmy sobie do naszego Pythonowego kodu i teraz stworzymy sobie ten sygnał. Ten sygnał będzie należał do naszej klasy jako na przykład jakaś zmienna. Tak w ten sposób trochę to potraktuj. Będzie to submit text signal na przykład.
I to będzie signal, który ma stringa w sobie zawartego. Możemy go teraz emitować na przykład z tej metody albo z jakiejkolwiek innej. Więc tutaj odwołamy się do niego przez self i jest submit text signal i po kropce jest emit i w nawiasie przekazujemy treść, więc tutaj będzie tekst. Po prostu to, co otrzymaliśmy. W porządku. Teraz możemy wrócić do naszego Q M L-a, ale również bardzo jest ważna ta nazwa, ten submit text signal, więc skopiuj to sobie i dopiero teraz wracamy. Musimy przejść do naszego connections i tutaj będziemy tworzyli funkcje, które odbierają sygnały. Więc piszemy function i teraz struktura jest taka, że bierzemy nazwę sygnału, którą mamy, pierwszą literę zmieniamy na wielką i teraz dopisujemy on. I dopiero takie coś jest poprawne. Jeśli tutaj po prostu submit text signal wkleisz, nie będzie działało. Przyjmuje nam to, załóżmy S T R, bo tutaj nie jest to zakazana nazwa, to już jest Q M L, a nie JavaScript. I w tych nawiasach odwołamy się do naszego pola tekstowego. Musimy je sobie znaleźć i ono nazywa się text jeden, więc piszemy sobie text jeden kropka property text i dokleimy, czyli plus równa się, dokleimy sobie najpierw nową linię, czyli ukośnik n, a potem do tego dokleimy otrzymanego stringa. Uruchomimy sobie ten kod i zobaczymy, czy może gdzieś się potknęliśmy. Wszystko działa po-, poprawnie, możemy sobie tutaj coś, e, napisać i sądzę, że jest to wszystko, co jest Ci potrzebne, żeby móc stworzyć interfejsy w QtQuicku do swojego kodu Pythonowego, bo teraz już masz jakąś podstawę, na której możesz budować więcej wiedzy i już wiesz, co jest najważniejsze, czyli jak podpiąć backend do frontendu i jak wywoływać jakieś metody. To, co już tam w Pythonie będzie się przetwarzało, to jest bardziej zależne od tego, jaki masz projekt i jeśli chcesz się nauczyć lepiej programować, to bardzo Ci polecam. Wymyśl sobie jakiś projekt ciekawej aplikacji i niech to będzie coś, co sprawi, że się trochę nagimnastykujesz. Trochę rzeczy, które niekoniecznie umiesz, ale już mniej więcej wiesz, w jakiej kolejności to robić i będziesz sobie szukał po prostu brakującej wiedzy na bieżąco i jakoś tam tę aplikację doszyjesz. Oczywiście będziesz się potykał wiele razy, ale też niesamowicie dużo się nauczysz. Zostawiam Cię z tym. Do usłyszenia. Cześć.